Stoi, stoi. Siema, jestem Myszol Ruinny i witam was bardzo serdecznie po yy, no, króciutkiej przerwie. Yy, witam was bardzo serdecznie w mojej kolekcji telefonów. Nie wiem, yy, bo, bodajże piętnastej, szesnastej jest, ale ta seria stara. Niedługo będzie miała rok. Niedługo nowy rok, być może to jest ostatni filmik w tym roku, także weso wesołego nowego roku, jeżeli ja za ostatni, bo raczej nie mam w planach innego, rzeczy miałam, no ale nie przywiozłem tego telefonu tu domowy. Słabo. Yy, no, także witam was bardzo serdecznie w mojej kolekcji telefonów, części którejś tam. Zaczynamy! Ale się nachodzę tej. Więc pierwszym telefonem jest... Chwila ciszy. Zostawcie, jeżeli komentarz będzie oczywiście odblokowany, to zostawcie Ech, zostawcie znicz w komentarzu, bo jest to telefon, z którego ja nagrywam. Pamiętacie pewno początki tego kanału. W ogóle ten, to, ten kanał w ogóle. On był ta, te, na tym telefonie ja właśnie nagrywałem pewno. Nie, nie wiem, czy wszyscy mnie zrozumiecie, no bo nie, nie wiem, jak to powiedzieć tak dokładnie, ale to są, ten telefon począł kanał. Pamiętam pierwszy dzień, trzydziesty pierwszy maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. O Jezu, jak się przestraszyłem za to, że bateria jest rozładowana. Nie, nie fajnie. No on się włącza, ale znaczy, znaczy on nie działa, bo się, się zapali i zgaśnie. A pod etui to w ogóle jest masakra. Widzicie? Smutne. Bardzo smutne. Yy, bardzo fajny. Znaczy bardzo fajny, znaczy nie no. Czy tak pół na pół, no bo fajny telefon, ale jednak bardzo był kapryśny, się za, się, się lubił się bardzo zacinać. Lubił się nawet wyłączać, bo nawet jak się włączy, to po chwili się lubił wyłączyć. Yy, ale jednak fajnie, że do kolekcji. Fajnie. Znaczy nie fajnie, że się zepsuł, ale fajnie, że do kolekcji będzie bynajmniej. Yy, a zanim jeszcze przejdziemy do następnego telefonu, chciałbym, zapomniałem tego powiedzieć na początku yy, odcinka, bardzo bym chciał podziękować za czterdzieści sześć subskrypcji i za tak dobre przyjęcie mojej kolekcji telefonów, w którejś tam część, dwa miesiące temu to była czternasta chyba część i ona bardzo dobrze się przyjęła, ma sześćdziesiąt wyświetleń, czy jak na mój kanał, tak to jakbym był większy, to bym miał tysiąc wyświetleń, to by była najmniejsza oczywiście, ale nie jestem jeszcze taki wielki. I przechodzimy do następnego telefonu. Właśnie zapomniałem o czymś jeszcze, dlatego tak zahamowałem, bo Bo no, mam przygotowany specjal na, na pięćdziesiąt sub, sub, subów, także subskrybujcie, nie żałujcie. Tylko, tylko cztery, patrzcie, ile mam palcy tutaj. Cztery, cztery subskrypcje. Przypominam, że to nie jest tak wiele, także można to zrobić. Przechodzimy do następnego telefonu, którym jest yy, L G, zaraz wam powiem model. Go dostałem go na święta ogólnie i niestety nie działa, ale i tak jest fajny do kolekcji, mam mało L G-ków. Yy, tak, pewno każdy pomyślał, każdy ludzki człowiek pomyślał, że tak to się otwiera, a się nie otwiera. Kurde no, to się stało. To się stało, no. Yy, yy, a ja to te odkryłem, jak się zdejmuje tą klapkę, jak yy, pokazywałem go Ruinatorowi, mojemu kuzynowi, tak. Nie jest to tak jak ze szwagrem, że on jest moim kolegą, tylko to jest na serio mój rodzony kuzyn. Pozdrawiam cię, Ruinatorze. No to trzeba, o, o poszła. O, o, wiśnie otworzyłem. Jak widzicie, yy, yy, bateria, jak co ja gadam, nie bateria, klapka jest połączona z etui. No, fajny telefon. Litowo-jonowa bateria. Oj, zrobiła fikołka, a to jest L G model T dwieście trzynaście N. Jak to się czyta? Ja nie wiem, jak to się czyta. Najmocniej przepraszam, ale tutaj jest napisane. A zresztą sami sobie popatrzcie, tutaj wszystko wam zasłonię. No, wyłącz się kamero. O. Ostrość. Ach, nie pokażę wam. Made in China. Ale smutna wiadomość. Znaczy nie, nie jest ona nowa. Tak mniej więcej w wakacje, ale na początku wakacji, ale niestety, ale L G już nie produkuje telefonów, yy, także są teraz one trochę rzadsze. L G to był mój pierwszy telefon, albo jeden z dwóch pierwszych. Bo ja mówiłem, że to jest pierwszy, ale się przypomniało jeszcze o innym telefonie. Chociaż nie, on nie był pierwszy. Już wtedy miałem inne telefony. Oj, tak w ogóle to bateria jest z dwa tysiące czternastego. Wydaje mi, jeżeli bateria jest oryginalna, a na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jest oryginalna, to znaczy, że ten telefon pochodzi z dwa tysiące czternastego roku. Och, tyle gadania. Przechodzimy do... Oj. Oj. Przechodzimy do następnego telefonu.
A, jeszcze przypominam wam, że w tym odcinku jest pięć telefonów. Tak to by był krótki, ale gdybym nie gadał oczywiście, a że gadam, to nie jest krótki ten odcinek. No, także przechodzimy do następnego te telefonu, którym jest taki telefon, którego dostałem na święta, ale nie od rzekomego gwiazdora, tylko od dziadka po prostu mi dał. A, X-Covera mam od, od tego rzekomego gwiazdora. No, Best Audio, fajny w ogóle H T C. Niestety ma spuchniętą baterię. Dziadek lubiał ten telefon. Znacie zresztą dziadka z jednego filmiku. Chyba, jeżeli go oglądaliście. E. Będę się męczył teraz. Nie, a tam nie otwieram klapki. Po co otwierać do każdego telefonu klapki? Zero w tym jest filozofii. Yy, no, tutaj się go męczę. Nie, to nie opowiadać jeszcze. Fajny telefonik. Czy miał gry? Yy, chyba nie miał, z tego co pamiętam. Czy dziadek go używał tak całkiem niedawno. Yy, ale i tak mu się zepsuł, bo nie chciał się ładować. Podłączył biedny dziadek, cały dzień się ładował i ciągle bateria rozładowana. Przechodzimy do... A, jest to H T C, nie wiem jaki. Kamerka. E, yy, no, pomylił mi się z innym modelem, bo prawie powiedział Evo trzy D, ale przechodzimy do następnego telefonu. Dziwne bardzo. Oj, którym jest mocny telefon. Macie... Macie minutkę na... Nie no, nie minutkę. Dajmy, że do, że do ósmej minuty macie na odgadnięcie, jaki to jest telefon, jakiej marki. Do ósmej minuty. Jeszcze. No właśnie, to jeżeli odgadliście, to napiszcie w komentarzu, jeżeli owy będzie odblokowany. A teraz to jest... Wow! iPhone. Tak. iPhone. Prawdziwy, najprawdziwszy iPhone. Yy, mój jedyny w kolekcji iPhone. Yy, fajny telefon, bardzo się z niego cieszę. Metuj. Bielutki iPhone'ik. Niestety nie ma karty SIM, bo sprawdzam dzisiaj. Jako dostałem tak ogólnie dzisiaj. Yy, chociaż te dłużej leżą w naszym domu. Niestety nie mam ładowarki, także nie mogę sprawdzić, czy on działa, czy on nie działa. Pachnie piwnicą i to na pewno wiem. Ja kocham ten zapach. Nie wiem czemu, ale go kocham. Taki dziwny suwaczek, który jest. Ale znaczy dziwne, czy dla użytkowników iPhone'a pewno to nie jest dziwne. A czy jeżeli inne iPhony mają coś takiego, ale dla mnie to jest dziwne, bo pierwszy raz w ogóle, to jest mój pierwszy iPhone w kolekcji, nigdy nie miałem. Nawet nie miałem w, ty, w tym czasie, kiedy rozwalałem telefony, czego naprawdę bardzo żałuję, bo rozwaliłem dwa super, super czadowe Siemensy. Yy.
No, taki fajny iPhone to jest chyba cztery G. No. W ogóle czy jakiś telefon działa? To jest w tym odcinku. O, to jest pytanie. No, włącza się go do góry. Bardzo fajny telefonik. Się cieszę, że mam iPhone'a. I przechodzimy do następnego telefonu, którym jest... Znaczy ostatniego i następnego telefonu, którym jest Samsung X-Cover dwa, o którym mówiłem ciągle, tralalala. Rymuje się, co nie? Haha. <laughs> Mój kwaśny, moje kwaśne żarty. No, yy, chyba jest pancerny, nie wiem. Tutaj niestety nie ma zaślepki. Rip. Yy, no, włączmy sobie go. Chociaż jest rozładowany, to ma tam czternaście procent. Samsung X-Cover dwa. Nie kłamałem. Jak się tu włącza? Rozumiem. Tu, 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 tu. No, fajne X-Cover. Zainstalowałem sobie już na nim dwie gry, a moja mama przeniosła y, moje konto. Tylko że niestety ja chcę się zupgrade'ować, także y, muszę wchodzić nie dość, że przez przeglądarkę, to, to jeszcze muszę, to jeszcze wchodzę i wtedy, y, wtedy zamula strasznie. Czy może nie sam odcinek, ale ogólnie wszystko muli. Oprócz odcinka to wszystko, jak chcę przewinąć, jak takie sprawy. O, mam Clash Royale, mam pierwszą arenę i mam Tasty Planet. Zresztą kotki, <laughs> jak to kiedyś nazywałem, łeb wybucha, głowa wybucha, wszystko wybucha. Yy. No i it, it, up. No. A żeby nie było, że ja was kłamię, to wejdźmy se w Chromę. No trochę muli. Co ja tam klikłem? O! YouTube! O, wyszukiwało, wyszukało mi samo, jakie miłe to jest. Nie. Da się jaśniej? O, da się. Znaczy ciemniej, nie jaśniej. Później. A, ale not you. Tak, subskrybuję go.
Mówiłem, że muli to muli. O. Eee, nieważne co to jest. czterdzieści siedem! Trzy subskrypcje. Trzy, tylko trzy. To jest powiadomienie rzeczy. W ogóle fajny baner, nie? Chyba dla mnie fajny baner. Z Raymana Szalone Króliki jak gram. Yy. No, gdzie subskrybujcie. Nie żałujcie. Nie będę tam przewijał na dół, ale playlist. To jest moja prywatna, nie wiem czemu, ale mi się ona robi, ja bym chciał ją. Niestety, ale nie mogę jej usunąć się na synagogu. To akurat bardzo lubię tą playlistę. Się nawet wstydzę ją udostępnić, bo tam są moje wszystkie prywatne filmy. Niestety nie mogę jej usunąć, mogłem tylko mieć dla siebie, chociaż jej nawet nie chcę. Dobra. Także ja będę się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.